Cześć, z tej strony Ania.
I Darek.
A dzisiaj z nami na stole mapa Polski, a konkretnie wsiąść do pociągu z mapą Polski.
Tak, jest to dodatek do gry Ticket to Ride, wsiąść do pociągu Europa bądź Ameryka, co jest istotne, że trzeba mieć właśnie podstawkę, bo
Tak, ponieważ musimy wykorzystać karty naszych wagoników oraz tutaj znaczniki naszych pociągów.
które są w tych dużych, oryginalnych, pełnych wersjach.
Tak jest. Natomiast w dodatku będziemy mieć nowe bilety połączeń. Będzie ich całkiem sporo, także na pewno będziemy mieć czym się bawić. Będziemy mieć także karty, które dadzą nam dodatkowe punkty.
Bo tutaj właśnie pojawia się największa różnica, wyróżniająca tą właśnie część.
Tak jest. Mhm. Tak, ponieważ nasz kraj leży w samym środku Europy, możemy skorzystać z połączeń międzynarodowych, czyli będziemy łączyć po prostu różne kraje, które leżą na naszych granicach.
No, mamy właśnie zaletę taką, że jesteśmy krajem między mnóstwem innych krajów i jak połączymy na przykład trasę zrobimy z Niemiec do Białorusi albo do Ukrainy, pobieramy właśnie dwie karty tych krajów, które połączyliśmy, dostając bonusowe punkty.
Tak, ale mimo wszystko polecamy skupić się najpierw na wykonywaniu biletów u nas na naszym własnym terenie w Polsce, ponieważ za nie dostaniemy tak naprawdę dość sporo punktów, które pozwolą nam na wygraną.
Tak, najwięcej. Znaczy, można próbować zdobywać punkty na różne sposoby, każdy ma prawo do tego, także jest kilka kombinacji, żeby zdobyć ich jak najwięcej.
Tak. Tak, jeśli chodzi o podobieństwa do podstawowej gry,
To zasady,
zasady są dość, dość podobne.
czyli tak, każdy dostaje 4 karty na rękę i wykładane są na środku 5 kart, z których pobieramy po prostu w trakcie swojej rundy, tury dwie karty, chyba że bierzemy jedną lokomotywę, ewentualnie dwie losowe zakryte, nie?
Mhm. Mhm. Tak jest.
Druga opcja, którą możemy zrobić, to pobrać sobie nowy bilet, żeby zdobyć więcej punktów. No i najważniejsza rzecz, kiedy mamy odpowiednie kolory, na przykład takie dwa niebieskie, używam takie dwie karty i powiedzmy, że zbuduję moje dwa pociągi na niebieskich torze i zdobywam dzięki temu akurat względem takiej tabelki dwa punkciki, że przesuwa właśnie te żetoniki. I to będzie wszystko.
Mhm.
Tak naprawdę zasady gry są banalnie proste.
Tak jest. Jeszcze jeśli chodzi o różnice, no to jak widać plansza jest troszeczkę mniejsza, więc mamy troszeczkę mniej naszych pociągów, jest ich 35.
Tak, zamiast 4 czy 5. I niestety w tym wypadku mamy tylko 4 graczy.
Mhm.
Nie ma już możliwości grania w 5 osób.
Mhm. Tak, nie mamy też tutaj naszych żetonów dworców, w związku z czym nie będziemy mogli wykorzystywać tutaj linii naszych przeciwników.
Tak, to takie... W sumie to jest fajnie, że zostało pozbyte się takich dodatkowych elementów, bo gra staje się prostsza i łatwiejsza, a w zamian dostaliśmy możliwość budowania tras międzynarodowych, coś za coś.
Tak.
Nie ma na naszej mapie też tuneli i przepraw wodnych.
Mhm.
Dzięki czemu gra jest prostsza, łatwiej nam wprowadzić, tak, łatwiej wprowadzić też nowych graczy, zwłaszcza że no, mamy dość tematyczną planszę, <laughs> która powinna przypaść do gustu.
Szybciej to wszystko idzie. No przy okazji najmłodszych możemy uczyć geografii, w końcu będzie wiedzieć, gdzie są te wszystkie miasta. To tak dodatkowo.
Tak. Co jeszcze trzeba wspomnieć? Trzeba wspomnieć o klimacie, który mamy na pudełku, ponieważ jak można zauważyć, mamy tutaj takie rysunki rodem z lat 50.
Właśnie.
Natomiast no, jeśli spojrzymy na samą planszę, to już niekoniecznie tak to wygląda.
Bo mapa jest z czasów współczesnych, a jak wiemy, troszkę w przeszłości nasz kraj trochę inaczej wyglądał. Drobne różnice, ale sami twórcy zaznaczyli to w instrukcji, że po prostu, żeby nie mieszać za bardzo, żeby to wyglądało tak jak obecnie, to mapa jest taka jak teraz. Także malkontenci, proszę nie skupiać się na takich drobiazgach. Bawimy się, to jest zabawa, gra.
Tak. Także jak najbardziej polecamy ten dodatek, ponieważ jest to prostsza wersja właśnie Wsiąść do pociągu.
Ja bawiłem się całkiem fajnie.
Tak, szczerze mówiąc, myśleliśmy, że może troszeczkę inaczej odbierzemy tą grę, natomiast w momencie jak się już zagrało, tak, wyszło to całkiem w porządku.
Było fajnie, bo mnie osobiście zawsze przeszkadzały, tak utrudniały zabawę te wszystkie tunele i te wszystkie przeprawy, to kombinowanie. To ma być prosta, przyjemna gra, żeby usiąść w gronie rodziny, młodszymi i starszymi i w tym momencie ta gra spełnia te warunki.
Dokładnie, także jak najbardziej nam się spodobało. Uważamy, że zagramy pewnie jeszcze nie jedną partię, na pewno i z młodszymi, i ze starszymi graczami.
Tylko nie zapominajcie, podstawowa wersja gry jest wymagana, inaczej się nie da zagrać. Więc kupienie dodatku to jest tylko połowa.
Tak jest.
Trzeba mieć jeszcze podstawkę.
Tak jest.
Także tym akcentem zakończamy i liczymy, że jak i Wam, tak i nam będzie się budowało świetnie wszystkie te połączenia kolejowe i tak, <laughs> oby.
Nie będzie żadnych opóźnień. <laughs> Tak.
Także co?
Także tyle na dzisiaj. Do zobaczenia.
Do następnego.